Cześć, cześć! Rzadko robię kartki, ale ostatnio poczułam się zainspirowana i powstała kartka w pudełku, którą dzisiaj chcę Wam pokazać. Jest to kartka ślubna, a ponieważ w kolekcji jest dużo makram, to postanowiłam zaryzykować i zrobić swoją pierwszą. I to jest taki listek makramowy właśnie. Przed przyklejeniem do okładki potraktowałam go lakierem do włosów, dzięki czemu jest trwalszy i sztywniejszy. Łatwiej też go było przykleić. Pudełko jest zamykane na magnes. Dodałam też wstążkę, żeby łatwiej było otworzyć. Z lewej strony jest tyle miejsca, że do tej pory się waham, czy nie umieścić tam maty na zdjęcie, trochę podniesionej. Pudełko ma dość duży zawias i otwiera się w całości. Baza pudełka jest wykonana z papieru kraftowego, ale postanowiłam całe je obkleić papierem ozdobnym, a więc brzegi i wszystko naokoło. Sama kartka jest bardzo warstwowa, bo ostatnio eksperymentuję właśnie z takimi formami. Dużo się tutaj nawycinałam, jest też napis. Wszystko na też kilku warstwach paneli. Nie będę pokazywała w środku, bo są tam tylko życzenia. Inspiracją dla tej pracy były kartki Marty Piekarczyk, które mi się bardzo podobają i które zawsze podziwiam. Ona właśnie, z tego co widzę, często tworzy swoje kompozycje na takich panelach, które ze sobą kontrastują, tak jak tutaj ten drewniany i w kwiatki. Pudełko stworzyłam nieco głębsze, po to, żebym mogła tam też umieścić mały upominek. Jest w nim również wstążka, która pomaga w wyciągnięciu kartki. Bez niej by było właśnie ciężko przez to, że pudełko jest głębsze. No i to już cała praca. Mam nadzieję, że Wam się podoba. W kartkach jestem dość początkująca. Jestem ciekawa, co myślicie. Dawajcie znać, dzielcie się swoimi pracami. No i do zobaczenia niebawem.